czterdzieści. Przyjechałem na działeczkę. Zobaczcie, kwiatuszki już niektóre pięknie rozkwitły. Niektóre zaraz zaczną. Tu róża już puściła listki. Tu żonkiliki już pierwsze dwa się przebijają. Także może jutro już się otworzą. Idziemy zobaczyć i wypuścić kurki, nakarmić. Mam tu dla nich na kompostownik jakieś resztki z domu. Z obierki, z marchewki, z pietruszki. Zobaczymy, czy będą tym zainteresowane. Kurki już szaleją, bo je słyszę. Od razu pójdziemy, je wypuścimy, tylko zdejmę plecak. Posłuchajcie, jak się drą. Dobra. Wszystkie resztki wyrzucone. Teraz wypuścimy predatory. Niech sobie szaleją. O, kurki już słyszały mnie i trochę ucichły. Wypuszczanie predatorów. Zobaczcie, jak lecą. O, kaczuszki też. Mamy i lotnika. Zobaczcie, od razu poleciały do kompostownika, powybierać co najlepsze. Reszta już wybiegła. Tak jak widzieliście. Nie wiem, czy wam nie zasłoniłem w pewnym momencie, ale jeśli tak, to przepraszam. Zobaczcie, jak stado wariuje. Zaraz im przyniosę jedzonka. Tylko muszę iść otworzyć pomieszczenie i przynieść je.
Także za chwilę się włączę, jak przyniosę, jak przygotuję jedzonko dla nich. Już z powrotem, zobaczcie, taki zestaw przygotowany, plus dodatkowo standardowo kapucha. Już idę je nakarmić. Najpierw rzucimy im chlebka, niech się zajmą czymś. Tu dwie kaczuszki zawsze do mnie przychodzą, proszę bardzo, proszę bardzo. No, no weź sobie, weź, nie bój się. Masz i ty. Dobra, weźmiemy teraz zboże. Tu mamy jeszcze resztkę bułeczek. Niech sobie jedzą. Dosypiemy im tutaj ładnie zboża kaczuszkom do wody, żeby mogły sobie po- poszukać. Tu sypniemy kurkom. Zobaczcie, jak ładnie zajadają. Kurki się zajęły głównie chlebem, a kaczuszkom zaraz dam, e, dam im kapustkę. Chodź, kaczuszka, chodź. Chodź, masz. No nie bój się, masz. Proszę bardzo. Proszę bardzo, masz kaczorek. Masz, no masz. No nie bój się, masz. Masz, jedz, masz i ty.
Masz, kaczorek, masz. Zobaczcie, całe stado zajada. Począwszy od kaczuszek, na kurkach kończąc. Walka kogutów. O, kurkę zielononóżkę. Teraz wezmę troszkę żarcia dla dzikich ptaków im zaniosę, bo zobaczcie, oto jakiś ładny ptaszek przyleciał. Nie wiem, co to jest, bo to nie jest sikoreczka. Nie wiem, czy to widzicie. Odleciał na drzewko. Zaraz im tutaj damy jedzenia. To może zaraz przylecą. Tu widzę, że część nasion zakiełkowała. To zobaczymy, co z tego będzie. Rozrzucę tutaj ten groch, który zostaje zawsze. Dobra, mają tyle na dzisiaj, bo jest już ładna pogoda, dzisiaj ma być słoneczko, więc aż tyle im jest niepotrzebne. Wezmę, przełamę tym kurkom tą bułeczkę, bo widzę, że sobie z nią nie radzą, a jak będzie przełamana, to na pewno się za nią wezmą zaraz. Zobaczcie, od razu pałaszują.
Szczęśliwe stado sobie zajada. Aż miło popatrzeć. Słoneczko schodzi, jeszcze jest za lekką chmurką. Ale dzisiaj powinno być już ładniejsza pogoda niż przez ostatnie dni, gdzie padała cały czas mrzawka i deszczyk. Także zobaczymy. A wiem, co miałem zrobić. Miałem zrobić jedną rzecz. Tylko zastanawiam się, co wziąć. Chyba sobie muszę przynieść kawałek cegły. Chyba żebym wykorzystał tego kamienia. Zobaczymy, czy się uda z tym kamieniem. Bo tutaj ta deska strasznie opadła. I chciałem ją podwyższyć. O, do takiego stanu. I tu trzeba użyć tego kamienia. No i dobra, i niech se tak stoi. Będzie tutaj łatwiej, gdyby były jakieś kurczaki bądź kaczuszki. Łatwiej będzie im wchodzić z takiego pułapu. Dobra. Teraz muszę sobie ręce umyć w wiadereczku. Dobra. Zobaczcie, a kurki już za mną, już tutaj trzy za mną chodzą, bo może coś dostaną. O, tam jedna z czymś ucieka. Zobaczcie, jaka jest pogoń. Pościg. Grupa pościgowa za nią ściga. Co chwilę ktoś nowy dochodzi, a ona próbuje się schować z jedzeniem. Ale tu nieustępliwie ją ganiają. Ciekawe, kiedy im się znudzi. Chyba im się nie znudzi, będą ją ganiały, aż jej zabiorą. Chyba że jej się uda szybko zjeść. Ale nie. O, ma chwilę. Niestety już następny. O, teraz jest szansa, że jej się uda. Ale nie, czarna ją pogoniła.
Cały czas ją ganiają. Ojej, zabrała jej. Teraz druga ucieka. Dobra, nie będziemy tego oglądać. Idę do przepióreczek. Tu widzę, że dzikie ptaszki już się odzywają, także gdzieś tu przyleciały. Nie widzę ich, ale je słyszę. Gdzieś musi być na dachu. Gdzieś słyszę taki mocny dźwięk ptaka. A nie, siedzi tam na czubku, na czubku orzecha. Już go widzę. Dlatego go tak było słychać. O, tu następny mały leci. Ale tam jest piękny ptaszek na czubku orzecha. Dobra, wyłączę się, włączę się, jak będę już u przepióreczek. Jestem już u przepióreczek i kurczaczków. Zobaczcie, taki zestaw mam dla nich przygotowany. Zaraz im go tu włożymy. Zobaczcie, jak kurczaki się momentalnie na niego rzuciły. Kasza z ziemniaczkami ugotowana. Zaraz damy też przepiórkom i wyczyszczę im wodę, bo to najważniejsze. Zacznijmy od wody. Jest strasznie jak zwykle zasyfiona. One sobie jakby cel wybrały, żeby syfić tą wodę. A wystarczy ją tylko przepłukać, wylać dwa razy i już jest ok. Ale wiecie co? Jej tu jest chyba za mało. Ja ją im doleję, bo tak mi się wydaje, że jej tu będzie mało. Tak, widzieliście, była sama końcóweczka. Dobrze mi się wydawało, także za chwilkę się włączę, jak naleję. Woda czyściuteńka, już piją, ale ja tu dojrzałem jajeczko. Zobaczcie. Jest u młodych przepiórek kolejne jajeczko. Jedna przepióreczka się nosi, bo jest mniej więcej co drugi dzień jedno jajeczko. Ale już dobry początek. Wyjmę im teraz ten pojemnik z pożywieniem.
Bo jest strasznie zabrudzony. Pójdę, wysypię go u kurek. To kurki dokończą to, czego przepiórki nie zjadły. Zobaczcie, jak zajadają. Bo to jest ta karma dla przepiórek. Także wcinają od razu to. Ja wracam do przepiórek, uzupełnię im pojemniczek, im włożę, żeby miały co jeść. Ustawię go tutaj. Tutaj mamy paszę dla nich. Dobra, teraz rozłożymy, żeby było równo. O, i dobra, niech mają. Zaraz zobaczycie, jak się ładnie ustawią i będą jadły. Dobra, tyle im wystarczy na dzisiaj. Na razie po południu koło dwunastej dostaną kolejną porcję i wieczorkiem przed zamknięciem kolejną. Zobaczcie, że nie zjadły tej kaszy z ziemniaczkiem. Tu mają jedzonko, wodę czystą mają. Także sobie poradzą. Jeszcze buraczka. Dobra. Ciągniemy go na pół i im go rzucimy. Nie wiem, gdzie poleciał drugi kawałek buraka. Widziałem tylko jeden. A drugi nie wiem, gdzie się odbił. Jeden burak jest tu, a drugi tu musiał polecieć, tak czy nie? Nie. Nie wiem, jak to się stało, że z dwóch kawałków Jest jeden. No nie mam bladego pojęcia. No nieważne. Kurki sobie z nim poradzą, także zostawiamy je. Teraz idę, może posadzę nasiona. No co chcesz, no co chcesz, no co? No nie mam nic, no zobacz, nie mam nic. No co ty chcesz? No co? Ty też coś chcesz? No nie mam nic. Ty też? No, no będziesz mnie dziobała po palcu? No tak, no palce, palce. To są moje palce, widzicie? To są moje palce. No co? No przecież nie zjesz tego. No co wy? Oszalałyście? Dobra, idę posadzę parę nasionek z kabaczków i z cukinii może. Jest już, jest już piętnastego marca, także spróbujemy zacząć coś już powoli sadzić. A może posadzimy też dynie i arbuzy. Przygotowałem sobie tu kijek i będę robił dołeczki kijkiem, w które będę wrzucał nasionka. Nie za głębokie, nie za płytkie. Tu ma być w każdej z tych otworów, jest czternaście otworów, mają być kabaczki i cukinie. Także zaraz je skończę robić. Już jest sześć. Włączę się, jak je zrobię, jak będę sadził nasionka. Siał nasionka. Wziąłem już dwie odmiany cukinii, zieloną i żółtą. Zaraz posiejemy, posiejemy nasionka po jednym rządku, siedem jest ich, po dwie sztuki do każdego dołeczka. I to samo z następnym rządkiem zrobimy z cukinii żółtej, żeby było, także nie będę was tym bardzo męczył, tylko jak posieję, to później się włączę. To już wyszło. Teraz mam mieszankę tutaj dyń, melonów i arbuzów. W tych pierwszych dwóch rządkach posadzę arbuzy, w następnym posadzę melony, a w ostatnim rządku posadzę dynię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także biorę się do roboty. Włączę się, jak już to zrobię. Tu, gdzie sadziłem, siałem tak naprawdę e, słonecznik, po samym brzeżku teraz sieję rzodkieweczkę. Tyle już zrobiłem.
A teraz został mi jeszcze tutaj taki mały koń-, końcóweczka. Także posiejemy, zobaczymy, czy coś się uda z tego uzyskać plonów, ale spróbować trzeba. Także maluteńki dołeczek zrobiłem, bo rzodkiewką nie trzeba głęboko. I bawię się w zwykłe, najzwyklejsze sypanie ziarenek. Zobaczymy, ile z tego wzejdzie. Dobra, teraz trzeba wziąć i je delikatnie pozasypywać. Także włączę się, jak skończy. Piękna pogoda, koniec działań na działeczce. Kureczki, zobaczcie. Jednak za, zawsze do mnie przyjdą, bo coś im mogę dać. Także kurki, kaczuszki w słoneczku się wygrzewają, szczególnie kaczki. Piękne słońce. Tu, jak widzieliście, dynie, arbuzy i kabaczki posiane i melony. Tutaj zrobiony porządeczek z rzodkieweczką. <coughs> Także na dzisiaj wystarczy. Nie mogę się forsować z tym moim kręgosłupem, ale coś trzeba zawsze zrobić. Życzę miłego dnia, pozdrawiam i do następnego filmu.